Stanowisko numer 7, drugi dzień zawodów. Jak w ogóle leci?
Szczęśliwa siódemka, była dycha na początku, zamieniliśmy na siódemkę.
Szczęśliwa siódemka, tak.
Stanowisko ogólnie, jeżeli chodzi o rybę, dobre, natomiast no rekreacyjnie, no to sami widzicie, krajobraz księżycowy. Boimy się, żeby nie lało, bo po prostu będzie jedno wielkie bagno.
To się bardzo pozmieniało od zeszłego roku.
Dokładnie, dokładnie. Coś tu pan Wiesiu trochę po, nie wiem, jakiegoś kreta chyba wynajął dużego, bo
Bardzo dużego.
<laughs> przekopali wszystko w cholerę i jest trochę kicha z tym. Ale na razie jakoś wytrzymuje. Trochę postraszyło przed chwilą jakiś deszczyk większy. No generalnie co? Kumpel miał wczoraj na tamtym zestawie taki ładny odjazd. No i popłynęliśmy pontonem, bo weszła ryba w zaczepie, prawdopodobnie karp. No ale niestety, tak jak koledzy tam wcześniej mieli podobnie też i była spina. Poza tym dwa brania takie amurowe opuszczenia swingera, chyba że jakieś leszcze, bo leszcze duże też są. No i tyle. Atmosfera jak zwykle
Koleżeńska bardzo.
<laughs> koleżeńska, sympatyczna, ekipy doborowe niemal identyczne jak w tamtym roku, także
<laughs> Zauważyliśmy.
Na razie bez ryby. Jedno branie mieliśmy w nocy i spięta ryba.
A po ubiegłym meetingu, po zeszłym roku jakieś nowe wnioski żeście wyciągnęli? Może zmieniliście trochę technikę? Czy dostosowujecie się jakoś do tego miejsca? Jest w ogóle, jest się w stanie ktoś nauczyć czegoś o danym miejscu?
To znaczy, to kwestia miejsca tylko chyba. Próbujemy różne przynęty.
U was jak jesteśmy, to nawet słońce wyszło.
Bo u nas zawsze jest słonecznie. No drugi dzień jest, to jesteśmy troszkę zmęczeni, bo pierwsze 2 dni to nie ukrywamy, była taka zabawa. Jeśli chodzi o ryby, natomiast jeśli chodzi o ryby, no średnio, nie? Jesteśmy bez brania generalnie. Z tego co wiemy, w tym roku sporo brań, dużo więcej niż było w zeszłym roku, prawda? Ale jest też bardziej łaskawa pogoda, więc myślę, że to też ma duży wpływ. Obrócił się wiatr i od dzisiaj wieje w naszą stronę, także nie ukrywamy, że coś w końcu nam wejdzie w łowisko. Dokładnie tak.
No właśnie, miejsce udane czy nieudane wylosowaliście?
No, miejsce, no dobre, no pierwszy raz tu jestem, ale w porządku.
W porządku, tak?
Żeby jeszcze ryby brały, to... <laughs>
No właśnie o to chodzi, ale...
Z tym miejscem to jest też tak, że my generalnie nie braliśmy udziału w losowaniu, no bo niestety spóźniliśmy się, 3 godziny staliśmy w korkach, nie? Dlatego miejsce no po prostu dostaliśmy takie, jakie dostaliśmy, ale myślę, że można było jeszcze gorzej trafić, także myślę, że jest okej. Miejsce jest okej.
No jak do tej pory nie najlepiej, słabo, jedno branie, pudło. Miejsce ogólnie w ciągu roku ok, ale teraz podczas meetingu się nie za bardzo sprawdza. No liczymy jeszcze na jakąś mniejszą rybę do 2-3 kilo, coś takiego, bo coś tu jakieś jeszcze coś takie spławy widać, ale widać, że duża ryba raczej środkiem stawu się trzyma. No ciężko jest, ciężko.
Pogoda widzę akurat w tym momencie nie bardzo.
No niestety taka pogoda, no trochę się zmieniła, no niby dla nas wiatr korzystny, bo wieje do zatoki, no zobaczymy, jeszcze pozostało 2 dni, także.
Ja z tamtej strony słyszałem, że wy macie lepiej podobno w tym roku, bo do was tutaj właśnie wiatr wieje.
No tak, no ale w pierwszy dzień wiał tam wiatr, no i tam połowione pierwsze ryby, no także.
A macie coś na swoim koncie już?
No mamy jak zwykle suma i w tym dzisiaj w nocy było branie, no ale się spięła ryba niestety, także.
Dzisiejszy dzień przebiega wspaniale. Pogoda wreszcie sprzyja nam. Wiatr wieje w naszą stronę. Lekkie słoneczko wychodzi i myślimy, że dzisiejszy dzień będzie zwrotem. Tak. Teraz, tak, właśnie robię zestaw na grubego zwierza. O, można pokazać.
Kukurydziany.
Zestaw kukurydziany na grubego zwierza.
Atmosfera wspaniała. Koledzy naokoło wspaniało się zachowują.
No, widzę właśnie, że pomagają jedni drugim, tak?
Tak, oczywiście. To musi tak być. No.
Rywalizacja rywalizacją, ale dobra zabawa to też przede wszystkim, prawda?
Musi być. Musi być.
Jak najbardziej.
Musi być.
Jak dzisiejszy dzień, panowie?
No zimny. Zimny. Znacznie zimniej aniżeli wczoraj.
W ogóle to coś łapie? Coś są jakieś brania?
Nie, my nie mieliśmy nic, ale może liczymy na ten, że ten wiatr coś zmieni i zawsze jest nadzieja. Tak, na mityngu pierwszy raz i nasze miejsce zwane jest Rumunią, tylko nie wiem dlaczego.
No właśnie, no to się chciałem spytać, jak w takim razie stanowisko w porównaniu do tego, gdzie zwykle łowicie tutaj?
Ja łowiłem zawsze tutaj, więc stanowisko mam znane, ale czemu się nazywa Rumunia, to ja naprawdę nie wiem.
No, słabiutko.
Odnośnie ryb. A tak to pogoda też nie bardzo.
Mhm. Chociaż nie jest tak wcale źle. W tamtym roku było zimno bardzo.
No, było jeszcze zimniej, ale
Czyli coś kosztem czegoś, tak? W tamtym roku było trochę więcej słońca, z tego co pamiętam, ale było dużo chłodniej wieczorami i nocą.
rano były przymrozki, do -5 nawet. A tego roku no jest pięknie, zaczęło się pięknie, żeby tak się skończyło pięknie. No a poza tym wszystko, ja wiem, jest dograne organizacyjnie, sprawnie, wszystko w porządku. Cieszymy się, niech będzie następna taka spartakiada jak te dwa poprzednie.
Rewelacyjnie.
Bardzo dobrze.
Mistrzostwo świata, stanowisko numer 16, Rafał Grzesiu, zawody wygrane, tak?
Już drugie zresztą.
<laughs> Drugie zresztą. Na razie bez brania, czekamy, wszystko, wiatr się zmienił, może akurat u nas teraz coś będzie się działo. Pogoda? <laughs> Niewiele się odróżnia.
Wszystko ogólnie.
<laughs> Ogólnie co ty, no co roku coraz lepiej, także że wszystko, wszystko, wszystko do przodu, nie?
Coraz lepiej, tak? Ja słyszałem, no tak szczerze mówiąc, w porównaniu do tego, co powiedzmy, jak żeśmy rozmawiali wszyscy tutaj po kolei w ubiegłym roku, no to w tym roku wszyscy tak bardziej nastawieni, że więcej biorą ryby, więcej łapią.
Jest prawda, bo w tym roku dużo więcej ryb już jest złowionych. Pierwsze miejsce bodajże, nie wiem, ile teraz tam wychodzi, ale coś ponad 20 kilo, a w tamtym roku było bodajże drugie miejsce chyba 16 kilo, także jest dużo, dużo, dużo więcej w tym roku. Drugi dzień, wszystko jeszcze.
No dopiero drugi dzień, ale słuchajcie, jak tak mówicie, że bez brania było teraz.
Znaczy coś tam.
Siedzicie dzień, drugi, zmieniacie coś, taktykę?
Cały czas kombinujemy, powiedzmy, nie?
No, non-stop, non-stop, tak.
Tak to się nazywa, nie?
No, cały czas zmieniamy taktykę.
Non stop.
Czyli trzeba cały czas pracować nad tym, żeby...
Cały czas.
No, nadal oczekujemy ryby. Nadal oczekujemy ryby.
No w tej części bardzo słabo. To chyba wszyscy wiedzą.
Ale wy jesteście pierwszy raz na meetingu tutaj karpiowym, tak?
Na meetingu tak, no tu już paręnaście razy żeśmy byli. Jakieś wyniki były, także jest dobrze. No.
No jak się wam podoba atmosfera ogólnie na meetingu?
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
Ogólnie tutaj już łowiliście.
Tutaj już kilkadziesiąt razy można powiedzieć.
No i jak to miejsce? Dobre miejsce żeście wylosowali, czy jakoś tak?
No, poczekamy z oceną na koniec.
Na koniec, nie?
Jeszcze 2 dni.
Nie no, dopiero połowa, zgadza się.
No.
Jeszcze 2 dni zobaczymy, co się... Może akurat coś wejdzie, ryba w łowisko i coś pociągniemy. Na razie no jedna spinka była, także.
I jak dzisiejszy dzień, jak rybki?
Była jedna piątka, tak? Piątka, szóstka. Waga wykazała 6, 8, o.
No, o, teraz mamy, proszę bardzo.
Jest ryba, jest ryba.
Jest ryba?
Płyniemy, panowie. W porę żeście przyszli.
W samą porę, nie? Bardzo dobrze. W takim razie poczekamy i zobaczycie, jak to wszystko profesjonalnie wygląda teraz ze strony wyciągania takiej ryby. Jest coś, mamy coś. No i proszę bardzo, widzę, że kolejna ekipa, która coś wyciągnie dzisiaj.
No tam cię szaleje.